Cześć, witam Cię serdecznie, Wojciech Wesolowski z tej strony. To jest pierwsza część mojego kursu, czyli jak wykorzystać czata G T P i sztuczną inteligencję w biznesie, w biznesie, przede wszystkim w biznesie online, w prowadzeniu własnego biznesu, własnego projektu. To jest lekcja numer jeden, lekcja jest numer taka lekcja wstępna. Pamiętaj, jeśli już masz swojego dostęp do swojego czata G T P i wiesz, czym jest czat G T P, możesz kompletnie pominąć tą lekcję. To jest lekcja stricte dla osób początkujących, gdzie troszeczkę omówimy w ogóle, czym jest czat G T P. Pokażę Ci takie cztery możliwości, cztery możliwości, które daje czat G T P w biznesie. Oczywiście tych możliwości jest o wiele więcej. W tym kursie pokażę Ci między innymi na przykład, jak stworzyć własny produkt, na przykład lead magnet, albo jak stworzyć produkt płatny za pomocą czata G T P. Pokażę Ci, jak wykorzystać go w wideo marketingu, pokażę Ci, jak konstruować reklamy, jak robić opisy produktów i tak dalej, i tak dalej. To jest naprawdę bardzo mocny wstęp. No i też tutaj przejdziemy sam proces rejestracji do rejestracji w samym czacie i na tym skończymy tą lekcję. Czyli jeśli wiesz, co to jest czat, jeszcze raz powtórzę, możesz spokojnie pominąć tą lekcję i przejść do materiału następnego. Czym jest czat G T P? Oczywiście nie omieszkałem <laughs> spytać się samego czata G T P i napisał mi, że to jest, to jest duży model językowy opracowany przez firmę OpenAI, oparty na architekturze. Akurat tutaj ja korzystam z czata w wersji trzy przecinek pięć, jest, jest, są już kolejne wersje. Jak nagrywam, to, to można sobie zrobić upgrade'y. Oczywiście pokażę Wam, dlaczego warto po prostu mieć te, te lepsze wersje i tak dalej, i tak dalej. No jest to między innymi program komputerowy, który został stworzony do przetwarzania i generowania tekstów, a w szczególności do rozmów z ludźmi za pośrednictwem czata. Tak najprościej odpowiedzieć. Czat G T P może odpowiadać na różne pytania, przeprowadzać dialogi na różne tematy i dostarczać informacje w różnych dziedzinach. Dzięki ogromnej liczbie parametrów, które zostały wykorzystane do jego szkolenia, czat G T P jest w stanie generować teksty, które wydają się bardzo ludzkie i naturalne, co czynią go jednym z najbardziej zaawansowanych modeli językowych na świecie. Tak bardzo krótko, a teraz <laughs> powiem tak prosto od siebie, a po prostu możecie dzięki czatowi G T P między innymi na przykład tworzyć reklamy, możecie też na przykład zadać mu pytanie, jeśli macie jakiś produkt, na przykład kto by był waszym na przykład klientem, jaka grupa docelowa i tak dalej, i tak dalej. O tym też będziemy mówili w dalszej części tego szkolenia, ale chcę Ci to pokazać takie cztery chyba najbardziej dla mnie ciekawe, ciekawe wykorzystanie, ciekawe modele wykorzystania czata G T P. Jednym z nich jest bardzo, bardzo fajny sposób obsługi klienta, czyli możesz po prostu przez, przez system A P I nauczyć czat G T P o swoim produkcie, o swoich obsługach i ten czat G T P będzie tym osobom odpowiadał, tak jak to jest powiedziane, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, czyli masz takiego darmowego pracownika, wystarczy to spiąć z systemem Jest to dość skomplikowane, ale to jest bardzo fajna funkcjonalność, którą można po prostu wykorzystać, czyli mamy tak zwany obsługę klienta całodobową za darmo. Oczywiście wymaga to troszeczkę czasu, wymaga to troszeczkę przygotowania, ale, ale jak najbardziej to działa. Taka najbardziej popularna część to jest generowanie treści, czyli możemy po prostu użyć czata G T P do tego, by na przykład robił opisy produktów, na przykład pisał artykuły na, na blogu, stworzył nam markę, markę, markę biznesową, pomógł nam opisać tą markę biznesową. Ja na przykład wykorzystywałem czat G T P do stworzenia biznesplanu swojego, do biznesplanu swoich klientów i tak dalej, i tak dalej. Mam ogromne, ogromne zastosowania i o tym też będę mówił w dalszej części. Marketing i reklama są w stanie przygotować bardzo fajne i bardzo precyzyjne teksty, które pozwalają Ci po prostu sprzedawać więcej, kreować fajne reklamy. Między innymi na przykład będziecie mieli pokazane, jak zrealizować scenariusz na przykład materiałów wideo, który, który będziecie mogli zrealizować na, na przykład na YouTube, jeśli macie produkt. No i też pomaga nam przy badaniu rynku, jeśli chcesz wejść z jakimś produktem, możesz porozmawiać z czatem G T P, jak on to widzi, zrobić taką krótką analizę rynku na podstawie tego, co on już potrafi, daje bardzo fajne odpowiedzi i daje bardzo fajne treści. Ok, to tyle, jeśli chodzi o cztery zastosowania. Ten materiał będzie dość krótki. Przejdźmy do samego procesu rejestracji. Jest on banalnie prosty. Potrzebujemy tak naprawdę, naprawdę dwóch rzeczy. Po pierwsze potrzebujemy <laughs> pocztę mailową, oczywiście chyba każdy dzisiaj już ją posiada. No i oczywiście potrzebujemy numer telefonu, bo w pewnym procesie trzeba będzie podać ten numer telefonu i przyjdzie kod weryfikujący na telefon. Ok, a więc zaczynamy rejestracja. Przejdźmy sobie na stronę chat openai kropka com, no i klikniemy stwórz nowe konto. Jest to banalnie proste, wpisujemy swojego maila. Ja Wam proponuję w ogóle, żebyście działali na Gmailu, możecie też się zalogować poprzez Gmaila lub przez konto Microsoftu, wtedy będzie bardzo łatwo. No ja wolę tą, przejść tą weryfikację ręczną, czyli wpisuję sobie adres e-mail. Oczywiście wpisujemy później hasło. Pamiętajcie, że hasło musi mieć osiem znaków i musi mieć co najmniej jedną dużą literę i jedną cyfrę, bo czasami nie przyjmuje, tak? Więc pamiętajcie to, że musi być dość skomplikowane, no ale też warto korzystać z tak zwanych bardziej skomplikowanych haseł, no bo też tam będziecie po prostu z tego korzystali. System Was poprosi o weryfikację, czyli logujemy się, odnajdujemy sobie treść od OpenAI, tak to będzie wyglądało weryfikacja maila. Klikamy, weryfikuj adres e-mail, zostajemy przeniesieni do kolejnego pulpitu, gdzie będziemy musieli podać swoje imię, nazwisko, swoją datę urodzin. Akurat zobaczyliście, w tym roku mam pięćdziesiąt lat <laughs> przy tej okazji, czyli podajemy swoją datę urodzin, specjalnie dałem swoją, swoją, żebyście po prostu też troszeczkę bliżej mnie poznali. Potem musimy przejść weryfikację, czy podajemy swój numer telefonu. Po kliknięciu tutaj przy tego zielonego przycisku przyjdzie Wam S M S, musicie go wpisać. Nie zdążyłem zrobić rzutu ekranu, od razu wpisałem i po prostu przerzuciło już mnie na stronę jakby do kokpitu już samego czata G T P. No tutaj sobie możecie sobie trochę poczytać. Pamiętajcie, że możecie też po prostu kliknąć, jeśli korzystacie z przeglądarki Chrome, żeby Wam przetłumaczyło to wszystko po polsku. Jak najbardziej to będzie funkcjonowało, będzie działało, nie bójcie się tego. Musicie tutaj dać next, next, next. Tutaj będzie kilka opisów, do czego możecie wykorzystać czata, troszeczkę informacji. No i potem już po prostu macie gotowy, gotowy, jesteście zarejestrowani, możecie już zacząć korzystać z czata. Wystarczy dać tutaj na górze komendę nowy czat i możecie sobie zacząć przygodę z czatem G T P. Mam nadzieję, że to było proste, mam nadzieję, że to było zrozumiałe. Zapraszam Cię już do kolejnej lekcji, gdzie już Ci pokażę, w jaki sposób wykorzystać właśnie czata G T P w biznesie. Pokażę Ci kilka pomysłów. Trzymaj się, do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.